Dzień dobry, kłaniam się, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. I jak zapowiedziałem przed tygodniem, będzie dzisiaj troszeczkę duchowo, troszeczkę pójdziemy w stronę medytacji własnej osoby, człowieczeństwa, w literaturę ciszy. A jeżeli mówimy o literaturze ciszy, o języku ciszy, to kto nam przychodzi pierwszy na myśl? No mi od jakiegoś czasu, jeżeli mówimy o takiej literaturze, przychodzi jedno nazwisko Fosse. Jon Fosse, noblista z 2023 roku. Ciekawa postać, którą odkryłem właśnie wtedy. Dowiedziałem się o tym, że istnieje ktoś taki jak Jon Fosse. Otrzymał Nagrodę Nobla za innowacyjne sztuki i prozę, które dają wyraz temu, co niewysłowione. No i ja to nazywam literaturą ciszy. Gdzieś prawdopodobnie też spotkałem się z tym określeniem właśnie na literaturę Jona Fossego. No i mam dla Was dzisiaj do zaproponowania aż trzy książki. Trzy książki noblisty, z czego jedna jest jakby kontynuacją pierwszej. W Polsce została wydana w trzech częściach, nie mam jeszcze trzeciej. A zatem pierwsza to jest Ja to ktoś inny, Septologia 3-5. Wcześniej, w zeszłym roku polecałem Wam Septologię 1-2. Drugie imię nosiła tytuł. Ta to jest jak Ja to ktoś inny. Mam kolejną książkę, którą przeczytałem przed Septologią, a to jest Ales, taki ma tytuł. To jest niewielka książeczka. Z każdej Wam przeczytam, a może nie, może nawet nie fragment, bo przeczytam Wam fragment z innej książki, która też jest nie całkowicie Jona Fossego, ale jest wywiadem z nim. I to jest Misterium Wiary, Jon Fosse w rozmowie z Eskilem Skjeldalem. Książka prezentuje się w ten oto piękny sposób. I myślę, że fragment z tej książki dzisiaj posłuży nam do wyjścia do tych wszystkich lektur. Te już polecałem, więc te odkładamy. Natomiast w tym roku z Jona Fossego mamy To jest Ales i Septologię 3-5, Ja to ktoś inny oraz Misterium Wiary Jona Fossego, Jon Fosse w rozmowie z Eskilem Skjeldalem. Wydawnictwo Wam, natomiast te dwie pozycje, no to jest wydawnictwo Art the Rage, a wszystkie książki tłumaczyła na język polski nie kto inny jak Iwona Zimnicka. Z norweskiego przełożyła na język polski. Wszystkie trzy książki, czekam na kolejną septologię, kiedy się ukaże. Będę ją oczywiście miał i też na pewno Wam o tej książce troszeczkę opowiem, chociaż każda ta książka, ta literatura Jona Fossego wiąże się z tym, że Wchodzimy w coś, z czym, jeżeli stykamy się z tą literaturą pierwszy raz, to wchodzimy w coś, z czym nie mieliśmy jeszcze jakby do czynienia. Nie mamy interpunkcji, bodajże mamy dwie kropki na całą książkę. I nie wchodzimy w jakiś trans, ale wchodzimy w medytację, wchodzimy w literaturę, którą czyta się tak, jakby zmawiało się modlitwę, jakby uczestniczyło się w modlitwie. Może nie do końca zmawiało, ale uczestniczyło się w modlitwie i rozważało wszystko to, co jest najważniejsze w naszym życiu. A rozważamy o człowieku, o przemijaniu, o wartościach, o Bogu, o sensie istnienia, o przeszłości, o teraźniejszości, o przyszłości i ogólnie rzecz biorąc o tym wszystkim, co w życiu każdego z nas, oczywiście człowieka, który posiada życie duchowe, który posiada duszę i posiada ciało, jest najważniejsze. Niesamowite są to lektury, to nie jest literatura łatwa, to oczywiście trzeba powiedzieć, to wcale nie jest tak, że ja też na początku, kiedy zetknąłem się z literaturą Fossego, miałem wow i czytałem strona za stroną, nie, nie, nie. Najpierw było to zdziwienie, później było czytanie, później było już czytanie nie tyle z myśleniem, ale właśnie zatapiając się w modlitwie, w medytacji, do której zaprosił mnie autor. Oczywiście odnosząc to wszystko do samego siebie, tak często mam z książkami, że odnoszę je do samego siebie i tak właśnie było również w tym przypadku. Dlaczego nie przeczytam wam fragmentu z tych dwóch książek? Chociażby nawet mogę, one się w ogóle podobnie zaczynają. To jest ciekawe. Septologia, wiadomo, każdy rozdział zaczyna się tymi samymi wersami i widzę siebie, jak stoję i patrzę na obraz z dwiema kreskami, fioletową i brązową, które krzyżują się po środku i myślę, że w pokoju jest bardzo zimno i że za wcześnie, żeby wstawać, wszystko jedno, która godzina, więc dlaczego wstałem? To jest początek septologii Ja to ktoś inny. Natomiast w tej pierwszej części, o której rozmawialiśmy już, którą wam polecałem w zeszłym roku, no to początek brzmi następująco. I widzę siebie, jak stoję i patrzę na obraz z dwiema kreskami, fioletową i brązową, które krzyżują się po środku, na podłużny obraz i widzę, że malowałem tę linię powoli, gęstą farbą olejną, a farba spłynęła i w miejscu, gdzie brązowa linia krzyżuje się z fioletową, kolory ściekając pięknie się mieszają i myślę sobie, że to nie jest żaden obraz, ale jednocześnie obraz jest taki, jaki powinien być, jest skończony, nie pozostało nic więcej do zrobienia, myślę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast najmniejsza, najdrobniejsza lektura Książeczka, którą chciałbym wam polecić, zaczyna się tak. Widzę Signe, jak leży na ławie w izbie i patrzy na wszystko to, co zwyczajne, na stary stół, piec, skrzynię z drewnem, starą błazerią, duże okno wychodzące na fiord. Patrzy na to wszystko, nie widząc, a wszystko jest takie, jak było. Nic się nie zmieniło, a jednak wszystko jest odmienione, myśli Signe. Tak zaczyna się natomiast ta książka. A dłuższy fragment, który wam przytoczę, jest z rozmowy ze Eskilem Skjeldalem. I tutaj myślę, że jeżeli ktoś, ja nie miałem akurat takiej możliwości, bo najpierw czytałem Septologię, następnie Białość, później to jest Ales, Septologię 3.5, no i ostatnią przeczytałem Misterium Wiary. A jeżeli bym to robił teraz i zabierał się za jego literaturę, myślę, że zacząłbym od tego wywiadu. Wywiadu, który rozjaśnia nam i podejście do życia Jona Fossego, i rozumienie pewnych kwestii. I muszę powiedzieć szczerze, że w wielu aspektach patrzenia na świat, na wiarę, na Boga mam bardzo podobnie. Dlatego wydaje mi się, że Jon Fosse jest mi bliski. Ja nie jestem konwertytą akurat. Jestem od urodzenia chrześcijaninem, rzymskim katolikiem. Natomiast on był ewangelikiem, kwakrem i przynależał do kościoła norweskiego państwowego w Norwegii i później zmienił na wiarę chrześcijańską, rzymskokatolicką. I tutaj on wyjaśnia to dlaczego, co jest mu bliższe, co było dalsze, co się rozmywało, co spotykało się z jego nawet nie akceptacją, ale odnalezieniem samego siebie w religii. Z tej książki przede wszystkim dowiemy się, kto tak naprawdę najtrafniej opisuje Boga i nie są to teologowie, ale przede wszystkim poeci i mistycy, którzy nie zamykają go w jakichś ramach, czy też pojęciach. No Boga nie da się tak zamknąć, czy też opisać, zbadać, zmierzyć, nie da się. Świetnie opisuje to Fosse w tej książce. Opowiada o tym, jak on wiele rzeczy wartościuje, jak je postrzega, jak pisze, dlaczego tak pisze, a przez lekturę tych książek, o którym wam powiedziałem dzisiaj i które wam serdecznie polecam, to zobaczycie, że w oszczędnych słowach, i te słowa mają ogromny ciężar. To się przebija w twórczości Fossego, że wcale nie trzeba górnolotnych, wielkich słów, aby nadać im jakiś ciężar. Często chcąc nadać im odpowiedni ciężar, nie uzyskujemy tego efektu. A kiedy on pisze prosto, zarysowuje ważne rzeczy dla niego, czy też postaci, o której pisze, historii tego człowieka, to te proste opisy i proste słowa mają pewien ciężar. Mają taki ciężar, że zapadają w nas na dłużej i my zastanawiamy się nad tym, o czym on tutaj pisze, odnosząc to do własnego życia, nad sensem, nad istnieniem, odnosimy to do siebie. Bardzo wam, bardzo wam serdecznie polecam te książki. No i tak, to jest Alles, to jest książka, która opowiada nam tak ogólnie o odchodzeniu, o naszym nie tyle miejscu na ziemi, ale o przeszłości, o teraźniejszości, o przyszłości, o tym tu i teraz. Bo to, i tym skończmy, z polecenia tej książki, to jest najważniejszy przekaz tej krótkiej lektury, to jest Alles, że to chodzi o tu i teraz. I często wieczność, o której sobie myślimy, to też jest tu i teraz. Ona się już dzieje. Zawsze się działa. No, ale o tym więcej przeczytacie tutaj. Świetna, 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 krótka pozycja na wcale nie krótkie czytanie, bo ja z tą książką sobie tak podróżowałem i sobie do niej zerkałem i naprawdę powoli przez nią płynąłem. Septologia 5.3, Ja to ktoś inny. O tej książce możecie przeczytać wiele. To jest druga część wydana w Polsce, jeszcze będzie trzecia. Tu jest pierwsza, o której mówiliśmy już w zeszłym roku. No i tutaj dowiadujemy się, to jest książka o tym, gdzie jest tak naprawdę nasze miejsce w świecie. Jak je odkrywamy, jak do tego dochodzimy, dlaczego się w danej sytuacji, w danym momencie znajdujemy. I to są pytania, które wypływają, jeżeli chodzi o drogę życiową, z tej lektury. Bardzo serdecznie Wam naprawdę polecam. No i ostatnia to jest, tak jak powiedziałem, wywiad. Z tej książki dowiemy się wszystkiego o twórczości Fossego, o tym, o czym chcę mówić, jak mówi, jakie ma poglądy na wiele spraw, jak opowiada o wierze, o swoim doświadczeniu. Naprawdę fantastyczna lektura i tradycyjnie zapraszam na fragment. Kim jest Bóg, którego wielbisz? Nie wiem. W jaki sposób wielbisz z taką powagą to, o czym nie wiesz, czym jest? Ponieważ nie wiem, więc wielbię. Z De Deo Abscondito Mikołaja z Kuzy.
Czy podoba Ci się najnowsza chrześcijańska obrona wiary, w której podejmuje się próby unaukowienia chrześcijaństwa na zasadach nauk przyrodniczych? Ani trochę. Bóg bowiem jest poza tym, co stworzone i może być dostrzeżony jedynie w tym, co stworzone, na przykład w głębi człowieka albo w potędze przyrody, zarówno w tym, co najmniejsze, jak i w tym, co największe, albo w przekazie, który tkwi w mocnej sztuce. Zatem oczywiste jest, jak mówi Wittgenstein, rozwiązanie zagadki życia w czasie i przestrzeni leży poza czasem i przestrzenią. Nie chodzi tu przecież o rozwiązywanie problemów naukowych. Nauka może powiedzieć coś o tym, co zostało stworzone, o tym, co istnieje w czasie i przestrzeni, a nie o tym, co nie zostało stworzone, ani też o rzeczach niewidzialnych, czyli o tym, co stworzone, a niewidzialne i co nie jest również ograniczone czasem i przestrzenią. Człowiek nawet jeśli wie wszystko o tym, co stworzone i widzialne, i tak stoi w miejscu. Jakbyśmy wciąż nie posunęli się myślą dalej niż Gudbrandsdale, który w sadze o świętym Olafie mówi, że nikt nie może wierzyć w Boga, którego nie widać, czyli ewentualnie zmierzyć, przełożyć na język matematyki, włączyć do naukowego obrazu świata. Albo ktoś zgodzi się z tym, że istnieje rozdział pomiędzy tym, co niestworzone, a co stworzone, albo się z tym nie zgadza. Nauka może powiedzieć coś o tym, co stworzone, a zupełnie nic o tym, co niestworzone. Czy to naprawdę tak trudno zrozumieć, że Królestwo Boże nie jest z tego świata? Królestwo Boże nie jest z tego świata. Ma się ochotę wręcz to wykrzyczeć. Dlaczego miesza się do tego naukę? Niech ci, którzy wierzą w naukę, wypowiedzą się na ten temat. Jestem natomiast, rzecz jasna, za naukowym badaniem Biblii, za tym, abyśmy się jak najwięcej dowiedzieli, ile prawdy historycznej zawiera, abyśmy mieli możliwie najdokładniejszy obraz historycznego Jezusa. Lecz obojętnie, jaki ten obraz będzie, i tak nie wpłynie on na Jezusa Chrystusa, Zbawiciela, Jezusa kerygmatycznego, jak się go nazywa za Bultmannem. Ale nauki przyrodnicze bardzo się rozwinęły. O tak, to naprawdę fantastyczne. Aż trudno uwierzyć, że nauki przyrodnicze i technologia aż tyle potrafią. Za mojego życia wydarzyła się rewolucja cyfrowa, przejście ze świata maszyn do pisania i grubych leksykonów do dzisiejszej rzeczywistości cyfrowej. We wszystkim nastąpił postęp. Pomyśl tylko o medycynie. Człowiek naprawdę może bardzo wiele. Dzieje się dużo dobrego. Mam jednak podejrzenia, że nawet gdy człowiek przejdzie drogą naukową do końca, albo przynajmniej zajdzie nią jeszcze dalej, i tak otworzy się niezrozumiała boska przestrzeń. Najbardziej niezrozumiałe jest to, że cokolwiek daje się zrozumieć, jak powiedział Einstein o wszechświecie. Nauki przyrodnicze same rozprawiają się z tym materialistycznym, scjentystycznym myśleniem. A tak w ogóle to bzdury, zwyczajnie dlatego, że problem nie istnieje.
Dlatego też nie stanowi problemu odbieranie sztuce wartości w pozytywistycznym obrazie świata. Albo twierdzenie, że sztuka może istnieć tylko jak coś bardzo przypadkowego, coś w rodzaju włosa w zupie. No bo jak można materialistycznie i pozytywistycznie, ażeby użyć tych pojęć, wyjaśnić Bacha? Dostatecznie dobry matematyk z całą pewnością miałby tu coś do powiedzenia, ale to nie zastąpi muzyki Bacha. Jak twoim zdaniem powinna idealnie wyglądać intelektualna obrona chrześcijaństwa? Jako młody człowiek nie chciałem pozostawać w obrębie języka akademickiego, wybrałem twórczość literacką. Już dawno przestałem pisać eseje. Wydaje mi się, że niemożliwe jest przekonanie kogoś w sposób racjonalny do prawdy religijnej. Nie da się uargumentować takiego przekonania wiary. Trzeba coś przeżyć. Pod tym względem jestem gnostykiem. Opowiedziałem już o moich dwóch granicznych przeżyciach. Inni mają własne doświadczenia, które sprawiają, że zaczynają wierzyć. Droga do tego, że się wie to, co ja wiem, do wiary, jest właściwie dość długa. Jako katolik odwołuję się do dawnych symboli krzyża i odmawiam dawne modlitwy, wyznanie wiary i Ojcze Nasz. W powtarzaniu tego samego słowa opróżniają się ze swojego zwykłego znaczenia i wypełniają nowym, jak na przykład w Ave Maria w modlitwie różańcowej. Odmawiam ciągle od nowa te same modlitwy, które przede mną katolicy odmawiali przez setki lat, a modlę się albo po łacinie, albo w swoim własnym tłumaczeniu na nynorsk. Uważasz, że obrona wiary to właściwie działanie bez sensu? Nie bardzo wiem, co ma oznaczać obrona wiary. Wiara broni się chyba sama, albo się nie broni, tak jak wiersz, który albo sam się broni, albo nie. Czy wiara jest dla ciebie trudna? Nie. Jest bardzo łatwa. Wystarczy uwierzyć, a wtedy wiara się otwiera. Prościej już być nie może. Naprawdę uważasz, że wystarczy uwierzyć? Tak. Tyle z fragmentu Misterium Wiary. Jon Fosse w rozmowie z Eskilem Skjeldalem. To jest ta ostatnia książka, z której pochodzi fragment. Natomiast oprócz tego zachęcam, jeżeli przeczytacie ten wywiad, to zachęcam Was do, to jest Ales, do Białości, którą już Wam polecałem, do Septologii, którą polecałem Wam, 1-3, drugie imię, oraz do Septologii, Ja to ktoś inny. Jon Fosse pisze literaturę, w którą człowiek się wtapia, którą na pewno nie odkłada na półkę i zapomina, tylko ona towarzyszy mu przez jakiś czas. I jest to ważna literatura. Niełatwa, ale ważna. I ciekawa w odkrywaniu samego siebie, jak i postrzeganiu, odkrywaniu tego wszystkiego, co jest wokół nas. Tego, co widzimy i tego, co nie widzimy. A w przyszłym tygodniu będzie chyba reportaż albo powieść. Ja teraz nie wiem nawet, co skończę szybciej. Dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Cześć!